Witam Was serdecznie ponownie na kanale Scrapkate. Dzisiaj w inspiracji piątkowej zrobimy sobie męską kartkę walentynkową. Będzie to kartka w takich kolorach typowo męskich, nie takich, wiecie, czerwieniach, różach, serduszkami, tylko taka męska walentynkowa właśnie z użyciem stempli i użyjemy sobie kolekcji ITD Collection, która jest w takich właśnie ciemnych barwach. Pierwszy raz wzięłam do użycia stemple Tima Holtza, który już mam jakiś czas, ale po prostu nigdy z nich nie korzystałam. Wydaje mi się to idealne do tych teł. No i będziemy korzystać też ze stempla. To jest stempel chyba z AB Studio, o ile dobrze kojarzę. Pracujemy na bazie z Goatbox, to jest baza z pudełkiem z okienkiem. W środku jest kartka, ale nie taka DL-ka typowa, tylko otwierana taka na boki. Więc zaczynamy oczywiście od poskładania pudełka. Zostawię Wam tutaj lekko przyspieszone, żebyście widzieli, jak to tam delikatnie, jak to się składa, żeby to ładnie było, ale jakby no, nie ma tutaj większej filozofii. Teraz zajmiemy się już oklejaniem naszej bazy. Ja wybrałam dwa papiery, taki szary i brązowy. Szary pod bazę i brązowy taki dla przełamania. No i do tego dobieram kwiaty. Tutaj na początku myślałam właśnie o tych, które teraz widzicie, ale potem stwierdziłam, że jednak wolałabym, żeby to były kwiaty właśnie z tymi kołami zębatymi, bo to tak wiadomo jest takie podtypowo męskie i akurat fajnie byłoby wykorzystać te kwiaty. Ale zanim Wam je pokażę, to oczywiście okleimy sobie bazę. Tak jak widzicie, wycinam jakby kawałek ze środka tego papieru, bo te brzegi są bardzo ciemne, a jednak chciałam, żeby trochę tego szarego był widoczny i trochę tego właśnie damasku był widoczny, więc raczej to wycięłam tak gdzieś ze środka tej kartki. No i oklejam oczywiście lewą stronę i prawą. I tutaj rameczkę robię tylko góra prawa i dół i góra lewa i dół, czyli od środka, tam gdzie jest ta kartka przycięta, to tam doklejam sobie te papiery do samego końca. Tam nie robię ramki, bo to ma być tak jakby kontynuacja i tam później będą właśnie, tam ta para się znajdzie na górze, tam będą kwiaty, które raczej mają być taką kontynuacją, więc ramkę robię tylko na prawej stronie, na lewej od góry, od dołu, a tu w środku robię to bez ramki. I teraz następne warstwę to są znowu takie dwa kwadraty i też połączone do środka, dołączone do środka do siebie. Dwa kwadraty, które za chwileczkę okleję papierem tym razem brązowym.
Ale ten brązowy papier właśnie będę chciała wyembosować jeszcze dodatkowo, więc też staram się wybierać takie kolory papieru, które są raczej ciemniejsze, żeby ten embossing był widoczny. Wybrałam tu już jeden z tych wzorów. No i teraz biorę tablicę i będę to odbijała na moim papierze. Na początku myślałam, żeby zrobić z lewego górnego narożnika z jednej strony i prawego dolnego z drugiej, ale w sumie potem w zasadzie ta moja kompozycja będzie raczej u góry cała, więc wyembosowałam to po lewej i po prawej stronie, po dwóch stronach tego brązowego papieru. Tak jak widać, ułożyłam to tak na papierze, żeby nie było na środku, tylko tak jakby, żeby to z lewej strony nachodziło, czyli jakby lekko wystawiam ten stempel na górę i na lewą stronę, żeby po prostu to było z lewego narożnika, to jakby ten embossing wystawał. Nakładam daberem ten klej do embossingu, no i odbijam moim tym dociskiem sobie dociskam. Dociski znajdziecie oczywiście w sklepie scrapkate.pl. No i tak robię tutaj z tej lewej strony, a na drugim papierze zrobię dokładnie tak samo, tylko na prawej stronie. Kolor pudru to jest różowe złoto z Agaterii. Wybrałam je dlatego, że chciałam troszeczkę właśnie do tego brązowego papieru nawiązać i żeby na tej kartce troszeczkę takiego błysku było, bo żeby ta kartka nie była zbyt znowu smutna, a tutaj będzie tak dość delikatnie, go później dość mocno przykryję. Także normalnie embosuję, ładnie się to wyembosowało. Tutaj jest wiadomo troszkę jaśniejszy papier, więc jest to mniej widoczne. Na tym ciemniejszym tutaj wygląda to, znaczy bardziej jest widoczny ten puder, ale po wyembosowaniu wszystko bardzo ładnie wygląda. Pokrótce Wam powiem, co tutaj zrobiłam, czyli przykleiłam te dwa kawałki z brązowym papierem i embossingiem na troszeczkę wyżej, czyli na birmatę, tak jak widać lewą i prawą stronę, i też dosunęłam, tak jak widzicie, do środka i tylko ramka szara jest po prostu z góry, dołu i po prawej, lewej stronie. Teraz docięłam jeszcze mniejszy kawałek z tego znowu szarego papieru i go przecieram tuszem, żeby troszeczkę dopasować do tego brązu. I teraz będę go naklejała dokładnie w taki sam sposób, jak nakleiłam ten brązowy poprzedni, tylko że po prostu jest mniejszy, czyli znowu dzielę to na pół, podklejam to birmatą. Moją birmatę mam 1,15 chyba milimetra, więc birmatą i naklejam znowu kolejną warstwę, tym razem szarą. Teraz przyszedł czas na stempel. Ja mam problemy z moją tablicą, więc tak jak widzicie, jeden na dole odbijałam i nie byłam w stanie go odbić całego. Więc teraz jeszcze raz odbijam od góry, ale muszę porządnie naprawdę dociskać, żeby mi się to dobrze odbiło. Nie wiem, czy to jest kwestia stempla, czy kwestia tablicy.
W każdym razie po odbiciu wycinam cały ten odbity element i będę go wycinała po prostu nożyczkami całego. Żeby on był też sztywniejszy, to będę go też podklejała na czarny papier, ponieważ jak go wytnę teraz z takiego papieru, to jest tam 250, ale mimo wszystko on był troszkę za taki wiotki, a wiedziałam, że on będzie po prostu jakby sam nałożony na górę, więc jak już go wycięłam całego, potuszowałam, żeby też miał troszkę po prostu koloru, bo nie chciałam tego obrazka kolorować, chciałam właśnie, żeby on był czarno-biały, ale delikatnie go potuszowałam po prostu tuszem Vintage Photo, tak jak tuszowałam papier. To po wytuszowaniu przyklejam go jeszcze na czarny papier, też 250, żeby po prostu mocno usztywnić ten cały element. Dociskam wszystko gładzikiem, żeby dobrze rozprowadzić ten klej, żeby każdy ten najdrobniejszy element był oczywiście podklejony. No i wszystko jeszcze raz wycinam. I wycinam oczywiście z taką małą czarną rameczką, żeby ten element, bo ciężko wyciąć idealnie, często się wycina w ogóle ten niechcący jeszcze raz ten sam element i się zmniejsza go w ogóle. Także żeby było mi wygodniej, robię rameczkę, a przy okazji też cały ten element się po prostu będzie ładniej prezentował na kartce. Jak już mam wycięty, to sobie go teraz planuję, gdzie on będzie. No i oczywiście nie kleję go jeszcze, ponieważ on będzie na samej górze, a pod tym wszystkim będą właśnie kwiaty. No i teraz, jeżeli chodzi o kwiaty, to tak jak mówiłam, na początku myślałam, żeby zrobić z tych róż, ale finalnie wybieram te elementy właśnie z takimi męskimi akcentami, czyli z tymi kołami zębatymi. Ja już sobie powycinałam różne kompozycje. Tutaj są kompozycje kwiatowe właśnie, praktycznie wszystkie takie z tymi metalowymi elementami, właśnie powtarzam. <laughs> Dodatkowo jeszcze wycięłam sobie same takie listki, które nie, jakby chciałam, żeby ta kartka była troszkę taka, wiecie, nie była taka płaska, no bo te wszystkie kompozycje są płaskie. I żeby teraz dodać gdzieś gdzieniegdzie takiego znowu trójwymiarowości, że tak powiem, no to sobie docięłam jeszcze parę takich samych listków. I te listki oczywiście wygniotę sobie na piance, żeby one były takie bardziej trójwymiarowe. Tak jak widzicie, układam tą kompozycję w takiej jakby, żeby to było taka jakby ujednolicone, żeby miała taką jakby, wiecie, kierunek, żeby ona była jedno koło drugiego zaraz. No i później będę chciała oczywiście te wszystkie elementy wytuszować, ponieważ jak to jest teraz w ten sposób ponakładane, nawet jak to będzie wszystko poprzyklejane na trójwymiarowych piankach czy birmacie, to mimo wszystko to się dużo bardziej ze sobą zlewa. Dlatego każdy z tych elementów tuszuję też tuszem vintage, czyli po prostu Chcę to tak wyodrębnić, żeby to było bardziej, ten trójwymiar był bardziej widoczny. <clears throat> Pierwszą warstwę przyklejam normalnie na płasko, a każdą następną przyklejam już na trójwymiar. I teraz to będą trzy kompozycje z lewej strony i chyba dwie z prawej. I z lewej strony tą pierwszą przyklejam na płasko, teraz tą, którą będę kleiła, to będę kleiła już na birmatę. Tak jak mówiłam, moja birmata ma jakieś 1,15 mm, więc niecałe 2 mm. Dlatego kolejna kompozycja to będzie już przyklejona nie na tą birmatę. Mogłabym na birmatę, na po prostu dwie takie same kawałki birmaty, jeden na drugi, ale stwierdziłam, że tutaj już będę się opierała na tych piankach, bo akurat ta kompozycja trzecia, ona była taka dłuższa, miała tam takie odstające jeszcze dłuższe, zaraz zobaczycie elementy, więc stwierdziłam, że lepiej będzie to przykleić już na piankach, żeby się po prostu nie bawić już w dodatkowe dublowanie tej birmaty. No i tutaj korzystać będę z pianek od Scrap Boys i to są pianki 2 mm. Ale ponieważ chciałam, żeby ona była troszeczkę jakby jeszcze wyżej trochę, bo wiedziałam, że tam będę chciała włożyć może jakiś element i będę chciała włożyć tam te listki, no to wzięłam dwie dwójki, czyli nakleiłam podwójnie. Najpierw nakleiłam 2 mm piankę, potem na nią jeszcze jedną i z tego wyszło 4 mm, więc on troszeczkę był wyższy. Tutaj się pomyliłam i od razu wzięłam trójki, czyli 3 mm pianki, dlatego za chwileczkę będę to wymieniać, bo stwierdziłam, że to wtedy będzie za bardzo odstawało, nie będzie to dobrze wyglądało. Także zdjęłam sobie tą trójeczkę, no cóż, jedna pójdzie do kosza i będę naklejała te 2 mm. No i tak jak mówiłam, naklejam 2 mm najpierw jedne, ściągam potem z tego tą błonkę zabezpieczającą i naklejam dokładnie taką samą jeszcze raz. Tutaj taki malutki kawałeczek tylko miałam właśnie na ten dół. Wystarczająco jest, wystarczająco wysoko, że tak powiem. Tutaj chciałam troszkę jakby większy odstęp zrobić. No i będziemy naklejać. Z drugiej strony, tak jak mówiłam, zrobię podobnie. Tam będą chyba dwie kompozycje i też jedna pójdzie na płasko, druga już pójdzie na pianki. Na początku tutaj tą jedną, dwie są podwójne, tą góry, a ten taki ogonek na dole z tej kompozycji przykleiłam na jedną dwójkę, czyli na jedne 2 mm. Ale stwierdziłam, że tak się brzydko zapada ta kompozycja, więc tak jak widzicie, podnoszę sobie tutaj ten kawałek i tam jeszcze dokleję kawałeczek pianki, ponieważ po prostu to mi się jakoś tam brzydko zaginało. I teraz robimy prawą stronę i tak jak mówiłam, pierwsza kompozycja jest przyklejona na płasko. Tutaj oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby lewa strona i lewa kompozycja nie wchodziła na prawą i prawa na lewą, Że jak będziemy otwierać od lewej strony, inaczej, lewa na prawo może wejść, bo nasz obrazek tak będzie wchodził, ale ta prawa, żeby gdzieś tam nie wystawała, bo będzie się blokowało, więc tutaj przyklejając te kompozycje, które teraz przyklejamy, maksymalnie możemy je dołożyć do brzegu tej prawej strony. Jeżeli wiecie, o czym mówię, po prostu nie możemy wystawić tej kompozycji bardziej w lewo, bo wtedy kartka się nie będzie chciała dobrze otwierać, będzie się haczyło. I tutaj akurat tą, bo to są dwie kompozycje, tą drugą naklejam też na dwie dwójki, czyli na 4 mm. Bo tak jak mówiłam, zakładałam, że tam będę jeszcze podkładała listki, później jeszcze elementowe, <laughs> ale za skrót dałam, elementy metalowe, czyli elementowe. Słuchajcie, to jest taka nowość. Jak będziecie chcieli to skrócić, powiecie, że dodajemy elementowe, czyli metalowe elementy. Dobra, żarty na bok. Oczywiście każdy, tak jak mówiłam, listek tuszuje, ponieważ wszystko ma być ujednolicone. Jak tuszować, to wszystko albo nic. I biorę sobie moją piankę, której będę wygniatała kulką do kwiatków listki. Wygniatam je na sucho. To jest kartka, której raczej nikt nie będzie gdzieś tam zgniatał i nie wiem, przewracał prawo-lewo, po prostu będzie sobie stała pewnie na półce albo pójdzie do szuflady. No i teraz wygniatam i przyklejam. Przyklejam oczywiście tak, żeby klej nałożyć tylko na środek, praktycznie na tą łodyżkę. <clears throat> No i podkładam <clears throat> te listki pomiędzy kompozycje może tak. W związku z tym, że one są na wystarczająco wysoko, no to spokojnie tak sobie tam mogę podłożyć. No i pomagam sobie później drugą stroną tego mojego dłutka, żeby je dokleić, docisnąć, żeby tego palcem nie robić, bo wiadomo, że palec już jest dość szeroki i byśmy sobie zgnietli tą kompozycję listkową, listki po prostu. Także idzie to dość, dość sprawnie. Tych listków mam, tak jak widzicie, chyba z 4 kompozycje, potem jeszcze jedną dołożę. Także oglądajcie. No, generalnie dokładam je w taki, tak, żeby po prostu wypełnić, żeby trochę, one mają ciutkę inny kolorek. Powiedzmy, że są takie bardziej zielone niż te listki na tych grafikach, więc też troszeczkę inaczej wyglądają i te kompozycje robią się troszeczkę bogatsze. Myślałam, żeby tutaj dodać w ogóle takie, wiecie, zielone listki, ale stwierdziłam, że nie, że po prostu to będzie już za dużo i ta kartka się zrobi taka, no ni to męska, ni to, wiecie, jakieś takie kolorystycznie żywa, więc jakoś przystałam już na takie kolory. Wszystko ma być po prostu takie stonowane.
Teraz użyję jeszcze metali. Słuchajcie, te skrzydła mam po prostu u siebie chyba z 5 lat, ale zawsze było mi ich szkoda. Ale ta kartka zostanie u mnie, bo dam ją Dawidowi na walentynki, więc użyłam sobie <laughs> tych skrzydeł. I też bardzo fajnie tu pasują właśnie do tego stempla. I wzięłam też jeden taki delikatny metalowy element z takim właśnie kołem zębatym. Żałuję, że nie miałam ich więcej, no ale mam tylko takie ciężkie, duże, które no zbyt obciążyłyby tą kartkę. Też tutaj przyklejam te <laughs> elementowe, ja pierdziu, ale jaja. Te elementowe przyklejam właśnie w miejscach, gdzie gdzieś tam te skrzydła się pojawiają. Tutaj z jednej strony i z drugiej. Ten damski troszkę tak właśnie pod kątem. No i właśnie faktycznie tutaj mi ten konkretna wysokość, wiecie, gdzie tych pianek podpasowała, bo te metale są dość grube i gdybym nakleiła te kwiaty na tylko dwa kawałki birmaty, miałabym tam 2 mm, no to miałabym problem, żeby je zmieścić, byłyby tak pewnie powyginane. Także mówię, czasem sobie warto taką większą przestrzeń, że tak powiem, zrobić. Ten cały stempel przyklejam już normalnie na płasko, na klej, tam gdzie na tą najwyższą kompozycję. No i teraz podklejam jeszcze z prawej strony też drugie skrzydełko. Oczywiście moglibyśmy tych metalów już nie używać i zostawić tak, jak jest, ale wydaje mi się, że taki dodatkowy właśnie element do kartki no, jest bardzo fajny i taki wyjątkowa taka kartka się robi. Także dwa skrzydełka są już zamontowane. Nie będę tutaj przykrywała z drugiej strony tej grafiki, ona jest z drugiej strony czarna, ale jakby nie przeszkadza mi to za bardzo. Jeżeli chodzi o ten element metalowy, to przykleję go sobie na glossy accent, ponieważ to jest jakby nie było metal, więc potrzebuję porządnego kleju, który mi tak porządnie gdzieś tam to doklei. A też jakbym tu chciała gorąco, klejem na gorąco, nie chciałam się nawet tego kleju odpalać na ten jeden element, bez sensu. Także przyklejam go sobie tutaj na glossy. No i oczywiście teraz fajnie by był jakiś napis. Ja tutaj będę używała napisu z wykrojnika z In Love Arts, który kiedyś kupiłam, z napisem Always. Tutaj miałam jeszcze Hugs, Hugs and Kisses chciałam, ale jakoś tak stwierdziłam, że ten jeden wyraz byłby tutaj dobry. Wytniemy go z tego samego papieru, z którego mamy bazę, którą mamy na kartkę. No i tutaj oczywiście, żeby on był taki sztywniejszy i grubszy, wycinam go 3 razy. Wycinam go 3 razy i później te jeden, każdy naklejam na drugi, jeden na drugi, drugi na trzeci i robię taki po prostu gruby z 3 tych samych elementów napis.
Tu ewidentnie by mi się przydał jakiś taka cieniuśka końcówka, ale ja mam jakiegoś pecha do tych klejów z tą cienką końcówką, albo po prostu zatka mi się tak, że nie mogę jej odetkać, albo jak mam takie z takimi kuleczkami, z takimi, wiecie, igiełkami z kuleczką, to zgubię gdzieś tą kuleczkę. Muszę sobie znowu kupić taki, który po prostu jest bo czasem zapomnę go zakręcić i tak mi to się zatyka, więc stwierdziłam, że po prostu muszę sobie radzić tym normalnym klejem. Także tak jak mówię, nakładam klej jeden na jeden napis, naklejam na drugi i później te dwa na trzeci. No, napis będzie fajny, sztywny, ale oczywiście na początku go troszeczkę jeszcze, zanim go przykleimy, to go wytuszuję i wytuszuję go oczywiście też klejem. Boże, <laughs> wytuszuję klejem, co ja bredzę. Wytuszuję go też tuszem Distress Photo, a potem Photo, Vintage Photo, a <laughs> potem jeszcze nałożymy glossy. To glossy w zasadzie mogłabym się bez tego glossy obyć, ale chodzi o to, że ten napis jest tak, nie chciałam jakiegoś innego koloru, mogłam ewentualnie czarny ten napis zrobić, ale jakoś tak mi się to, nie wiem, grobowo <laughs> kojarzyło. I żaden tutaj inny, mógł być jakiś kremowy ewentualnie. No ale właśnie stwierdziłam, że zrobię ten szary i przez nałożenie glossy on się też zrobił taki ładnie widoczny, bo tak to by się troszeczkę za bardzo zlewał, a w momencie, kiedy on już jest pokryty i się błyszczy, no to po prostu przyciąga uwagę i faktycznie ten napis to jest taki, jakby go nie było, a jest, takie wiecie. Także wydaje mi się, że to bardzo fajnie wyszło. Sam napis oczywiście naklejam normalnie klejem, nakładam tam na środek, nałożyłam trochę kleju i przykleiłam po prostu na środek, przykleił mi się do tych postaci i tam delikatnie z prawej, lewej strony. No i teraz delikatnie nakładam glossy na całość. On ma faktycznie się, ładnie się prowadzi ten z tym cienką końcówką, nie zalewa się i ładnie się trzyma tego napisu i tego papieru, także nie było to trudne do zrobienia. W czasie, kiedy mi napis schnie, wycięłam odpowiedni duży kawałek z papieru tego brązowego, żeby troszeczkę tego brązu jeszcze tutaj dodać, bo tam jest taki bardzo delikatnie, tylko wiecie, zaakcentowany. Także tutaj z tego samego papieru wyklejam po prostu środek tego pudełka. Tu oczywiście, żeby sobie go dobrze rozpracować, biorę mój gładzik mini. On jest właśnie fajny do takich przestrzeni, gdzie musimy coś w środku, w pudełku docisnąć, żeby nigdzie nam tam nie wystawał ten papier. No i będziemy teraz ozdabiać pudełko. Pudełko ozdobimy też bardzo delikatnie i w zasadzie tym samym schematem, którym ozdabialiśmy kartkę. Wycięłam tutaj po prostu dwie kompozycje kwiatowe, które też traktuję oczywiście tuszem. I wycięłam trzy takie koła zębate. <clears throat> Tutaj, jeżeli chodzi o te koła, to warto wyciąć je tak faktycznie dość Dość dobrze i dość tak precyzyjnie, żeby jednak te, tam jak to mamy te koła takie z takimi malutkimi ząbeczkami, to żeby te ząbeczki faktycznie były widoczne. Bo w środku jak wycinałam tę kompozycję, to już się tak nie bawiłam z tymi tam ząbkami. Tutaj to już się bardziej do tego przykładam. Każdą z nich oczywiście tuszuję. <clears throat> No i teraz sobie tylko układam po prostu mniej więcej, gdzie one się tam będą przenikały z tymi kwiatami. Pierwszą kompozycję kleję na płasko. Tutaj już się nie bawię w klejenie do tej folii taśmą dwustronną, bo zwykle tak robię, kleję papier do folii, to robię to taśmą dwustronną, ale tutaj generalnie ona się trzyma, ta kompozycja się trzyma po prostu papieru tu od góry, więc nie powinno mi się tutaj z tym nic stać, nie powinno mi to nic odpaść, także przyklejam normalnie klejem. Drugą kompozycję przyklejam oczywiście na mały trójwymiar i tutaj już wzięłam pianki, bo po prostu pianka się szybciej złapie i będzie mi wygodniej. Pianki 2-milimetrowe. I za chwileczkę pomiędzy te kompozycje przyklejam te zębatki, czy koła zębate. No i w zasadzie pudełko będzie gotowe i kartka będzie gotowa. Zrobię Wam zdjęcie tej kartki, jak już ten napis wyschnie, żebyście zobaczyli, jak ona wygląda. No, mam nadzieję, że podoba Wam się pomysł na taką kartkę męską, ale niekoniecznie w takim walentynkowym stylu, bo tak jak mówię, różni są faceci, jedni takie kartki lubią, drudzy nie. Mój mąż raczej, o ile w ogóle preferuje kartki, to raczej właśnie takie, wiecie, w męskim stylu, w męskiej kolorystyce, a być może będzie Wam też potrzebna jakaś inspiracja z tego typu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Oczywiście widzimy się w kolejnym filmie, w kolejny piątek, a w niedzielę zapraszam na film z serii Scrapkate na niedzielę. I teraz w tą najbliższą niedzielę będziemy robić pracę już pod pierwsze gruszowanie w tym roku. Będzie to gruszowanie, a nie powiem, nie zdradzę Wam. Zapraszam Was na film na 19. Mam nadzieję, że dołączycie do gruszowania. Oczywiście przygotuję jakąś nagrodę dla osoby, która pracę wykona i wygra to gruszowanie. Zachęcam do dołączenia do grupy Co nam w gruszy gra, bo tam będą właśnie organizowane, że tak powiem, wybory tej pracy, wy będziecie wybierać pracę i tam też będą ogłoszone wyniki, kto to gruszowanie wygrał. Także serdecznie Was tam zapraszam na grupę. Tutaj jeszcze podpowiem, warto byłoby też tą kartkę w środku wykleić, bo ona teraz ma dość ciężką górę, a środek tej kartki też, słuchajcie, wyklejcie sobie papierem, żeby po prostu troszeczkę zrównoważyć tą właśnie ciężką górę z tym jakby dołem, gdzie będą życzenia. Tak się prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się podoba. No i cóż, zapraszam do lajkowania, subskrybowania i do zobaczenia.
Jeśli podoba Ci się na moim kanale, to serdecznie zapraszam do wsparcia kanału. Można to zrobić na dwa sposoby, klikając klawisz wesprzyj lub podziękuj. Jeśli chcesz otrzymywać regularnie informacje o moich nowych filmach, to koniecznie zasubskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek, żeby dostawać wszystkie powiadomienia.